Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na moim kanale. Z tej strony Agnieszka i dzisiaj zapraszam Was, moi drodzy, na film, w którym pokażę Wam, co się dzieje z moimi roślinami doniczkowymi w styczniu. A nie dzieje się zbyt dobrze, jest dużo porażek, e, dużo smutków, są też e, miłe zaskoczenia. Także mam nadzieję, że ten film będzie dla Was ciekawy i mam nadzieję, że z Waszymi roślinkami jednak jest wszystko w porządku. Zapraszam Was do oglądania.
Zima daje już znać o sobie, w roślinkach dzieje się źle. A mianowicie chodzi mi o moje epipremia, które no niestety nie wyglądają za dobrze. Bardzo ucierpiały tej zimy. To jest dla mnie, słuchajcie, wielkie zaskoczenie, ponieważ epipremium to jest roślina, którą ja hoduję od zawsze. I to są takie rośliny, które nigdy nie sprawiały mi problemu. No ale tej zimy bardzo źle, bardzo źle, moi drodzy. I chyba już widzicie po liściach, że wygląda to nie za dobrze. Wiele pędów jest jakby takich, no jakby zemdlały. Ktoś może pomyśleć, że po prostu zapomniałam podlać. Nie, moi drodzy, nie, nie zapomniałam podlać, <laughs> wręcz przeciwnie. To ja przyczyniłam się troszeczkę do tego, że moje epipremium cierpią. Podlałam je po prostu, musiałam je podlać za dużo, przynajmniej kilka razy, dwa, trzy razy. I epipremium to jest roślina, która zniesie wszystko. Ja nigdy na tej roślinie nie miałam szkodników. Nigdy nie zaatakowała tej rośliny na przykład jakaś pleśń czy coś takiego. Natomiast to, na co jest czuła ta roślina, to na przelanie. I takie jednorazowe przelanie najczęściej komunikuje żółtymi liśćmi. No natomiast jeżeli takie przelanie zdarzy się dwa, trzy razy, no to, no to niestety, ale może złapać nawet chorobę grzybową, co stało się właśnie u mnie, więc na pewno ja przyczyniłam się do tego, że moje epipremia czują się bardzo, bardzo źle. Tutaj pokażę Wam epipremium, które jest najdalej od okna. Ono w sumie wygląda najlepiej, ale też jak widzicie zubożało. Pęd jest ogołocony.
I słuchajcie, jestem załamana tym faktem. Tu Wam pokażę, nie ma co ściemniać. Każdy ma jakiegoś trupa w szafie. Jak widać, liść kolejny już żółknie, a jak żółknie, no to już odpadnie, będzie znowu brak. I naprawdę jestem załamana, bo epipremia to są moje ulubione rośliny. Ja wiedziałam, że tak będzie. Każdej zimy, kochani, każdej zimy rośliny cierpią. Jakaś roślina musi ucierpieć. No tak się niestety dzieje. Nasza zima jest bardzo długa, jest deficyt światła. I właśnie teraz chciałam Was przestrzec, ponieważ wydaje nam się, że skoro włączyliśmy kaloryfery, skoro jest ciepło w domu, powietrze zrobiło się bardziej suche, no to co? No to trzeba tym roślinkom dać więcej wody. No i tutaj, kochani, nic mylnego, ponieważ z powodu bardzo krótkiego dnia, bardzo małej ilości światła, rośliny wpadają w taki stan troszkę podobny do hibernacji i one nie potrzebują więcej wody, a nawet potrzebują mniej. No ja chyba o tym sobie zapomniałam w tym roku. W tym roku miałam jakąś cięższą rękę, no i doprowadziłam moje epipremia do naprawdę złego stanu. Naprawdę. Kochani, tutaj jest epipremium, które było najpiękniejsze, a które ucierpiało najbardziej. Wiele pędów y, straciło liście, wiele pędów musiałam się pozbyć. Tutaj chcę Wam pokazać kolejny pęd, który no już widać, że, że na stracenie, y, ponieważ jest permanentnie obumarły, nie podnosi się, nie odzyskuje takiego wigoru, jest cały czas jakby taki y, zemdlały, jakby brakowało mu wody. Po prostu widać, że tutaj choroba grzybowa już zrobiła swoje, najprawdopodobniej korzenie już nie pracują i jest już tutaj w tym momencie połowę mniej e, tych pędów niż było. No wygląda tragicznie ta roślinka. Jestem po prostu załamana, moi drodzy. Ale pocieszam się tym, że epipremium to roślina, którą bardzo łatwo się rozmnaża. Epipremium to roślina, którą też łatwo pozyskać. Naszczepki można pozyskać od znajomych. Praktycznie w każdym domu epipremium jest. E, ja już bym to zrobiła, ale żeby pobrać naszczepki, to najpierw muszę te rośliny wyprowadzić z tej choroby, żeby one odzyskały ten wigor, odzyskały tą swoją kondycję.
Nie ma sensu pobierać naszczepek z rośliny słabej, z rośliny chorej, bo takie naszczepki też będą słabe i chore. Poza tym jeszcze jest za wcześnie, jeszcze jest za mało tego światła. No i niestety, no, no jeszcze, jeszcze nie, jeszcze muszę poczekać do marca, więc na pewno będę te rośliny ratowała. Mam nadzieję, że do marca te moje rośliny będą już wyglądały lepiej. I wtedy będę je ścinać, robić naszczepki, dosadzać. No i tak się pocieszam, no co mam zrobić? Tak się pocieszam. Kochani, kolejne rośliny, które nie wyglądają zbyt dobrze, ale tym się kompletnie nie przejmuję, są tutaj. To są rośliny, które są z balkonu. Rośliny, które my na balkonach najczęściej traktujemy jako sezonowe, ale one są wieloletnie i można je przechowywać. I one zawsze będą troszeczkę gorzej wyglądały. Tutaj jest koleus, który był na balkonie przepiękny. I przez jakiś czas w domu też był przepiękny. Niestety to jest roślina, która, wiecie, potrzebuje bardzo dużo światła. Więc ona, ona tak co roku troszeczkę gorzej wygląda w mieszkaniu, ale tym się nie trzeba przejmować, ponieważ z nadejściem marca przytnę tą roślinę. Ona bardzo szybko odbije i powędruje na balkon. Będzie znów piękna. Mało tego, z tych naszczepek szczytowych e, zrobię nowe roślinki, czyli będzie przy okazji rozmnażanie, więc tutaj nie ma czym się przejmować tym, że ona wygląda troszkę gorzej. Tutaj drugi gagatek. Drugi gagatek wygląda fatalnie. Jest to słodki ziemniak, czyli ipomea. Również jest traktowany zupełnie e, jako roślina sezonowa. U mnie rośnie na balkonach w skrzynkach i ja co roku sobie e, tą roślinę wykopuję ze skrzynki i wkładam do takiej zwykłej doniczki, którą mam, e, niezbyt ładnej, plastikowej, ale jest. I ona tak sobie spędza, kochani, zimę. I ona też na początku wygląda jeszcze dobrze, później e, traci liście. Tutaj, jak widzicie, są już takie młode odrosty, ale one nie są jeszcze zbyt ładne, są blade, mało wybarwione. I również czekam na odpowiednią temperaturę. Roślinka pójdzie sobie na balkon i tam, jak co roku, powinna pięknie odżyć i być cudowna. Więc tymi porażkami ja się w ogóle nie przejmuję, ponieważ to są rośliny, dla których tutaj warunków rzeczywiście nie ma, ale one szybko odzyskają wigor.
Tutaj jeszcze, kochani, mam ten rozchodnik łopatkowy, również roślina z balkonu i też tak samo, dokładnie to samo. Nie wygląda zbyt dobrze, wygląda średniawo, ale tylko będą warunki, roślinka pójdzie na balkon i zobaczycie, jaka będzie piękna. Także tymi porażkami się nie przejmuję, najbardziej przejmuję się e, niestety tymi epipremiami. Ale moi drodzy, są też zaskoczenia zimowe, pozytywne. I tutaj mamy jedno zaskoczenie. To jest y, Sansevieria, która wypuściła przepiękne zimowe liście. I o dziwo, te liście nie są wydłużone, nie są jakieś małe, cienkie, archityczne, tylko są piękne. Są naprawdę śliczne. I to jest jedno z moich właśnie zaskoczeń zimowych, że też można, coś na plus. Zanim wrócę do tych zaskoczeń zimowych na plus, to jeszcze wrócę na chwilę do jeszcze jednej porażki, a mianowicie jest nią ten aloes. To jest aloe vera. Jak widzicie, wygląda tragicznie, jest w strasznym stanie. Ta zima go dobiła. I powiem Wam szczerze, aloes ten nigdy u mnie nie rósł dobrze. Nigdy. Tak trochę trzęsie się kamera, ale wiecie, z ręki kręcę i tutaj się pochyliłam do tego aloesa, zeszłam na jego poziom. Słuchajcie, kochani, ten aloes po prostu u mnie zawsze rósł nie za dobrze, ponieważ brakowało mu światła. A brakuje mu światła trochę dlatego, że to jest ciemne mieszkanie, a trochę też dlatego, że ja nie mam dla niego odpowiedniego miejsca. On zawsze stał u mnie na regale. O, tam, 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 tam wysoko, gdzie ta hoja i nolina. I on sobie tam stał. I to było miejsce, które było mm, dobre dla niego pod tym względem, że on tam miał jak się rozrastać. Nie przeszkadzał innym roślinom, inne rośliny nie przeszkadzały jemu, ale jednak nie ma tam wystarczająco dużej ilości światła. Teraz przeniosłam go tutaj na dół, na podłogę, bliżej drzwi balkonowych. Proszę, tu są drzwi balkonowe i bałagan na balkonie. E, no. I słuchajcie, nie wiem, co z nim będzie, ale ta zima go już dobiła. Mam go trzy lata.
Nigdy nie wyglądał aż tak tragicznie. Chyba go też troszeczkę przelałam, ale powiem Wam, że nawet jak go w ogóle nie podlewam, jego liście są takie bardzo mięciutkie, bardzo takie cienkie, bardzo takie wątłe, takie miękkie i ja wiem o tym doskonale, że to jest wina braku światła. Więc jak widzicie, wygląda tragicznie. No dam mu jeszcze szansę, potrzymam go do marca. Może w tym miejscu troszkę on się wzmocni, na tyle, że będę mogła go po prostu komuś oddać. Komuś, kto ma miejsce dla niego, bo muszę Wam powiedzieć, że ta roślina wymaga miejsca. Ona jest taka, ma takie rozłożyste liście i aloes naprawdę wymaga miejsca, którego ja nie mam. Więc to jest kolejna moja zimowa porażka. Co prawda mam tutaj taki drugi aloes, który rośnie świetnie. I jeszcze mam tutaj aloes ościsty, który uwielbiam. Więc to nie jest tak, że zostanę bez aloesu, ale no słuchajcie, no, no ta bida, no żal mi, żal mi tej bidy, ale ach, widać, że no nie, nie będzie, nie będzie w moim mieszkaniu ten aloes. Nie mam dla niego odpowiedniego miejsca.
Kochani, mówiłam Wam już o pozytywnych zaskoczeniach i pokazywałam Wam moją sansewierę. A teraz kolejne pozytywne zaskoczenie, które dotyczy tej małej saracenii. Ta mała saracenia y, oberwała dość mocno jesienią. No, saracenie na jesień ogólnie odrzucają część liści. To są liście wyeksploatowane, liście pułapki, ale ta saracenia miała tarcznika. Więc ja, moi drodzy, ym, zrobiłam oprysk, a także wycięłam kilka najbardziej zainfekowanych liści i ona była naprawdę biedna jeszcze w październiku. I popatrzcie, co tu się wydarzyło. Ona wypuściła w grudniu dwa liście. Piękne, pełnowartościowe liście. Liście zimowe, jeśli saracenia wypuszcza, to najczęściej wyglądają w ten sposób. Tutaj pod światłem może niezbyt dobrze widać, ale jeśli są liście zimowe, to są one takie mm, z jednej strony bardzo płaskie, z drugiej strony bardzo szerokie. Natomiast pułapka takiego liścia no, praktycznie nie istnieje. Jest bardzo... Nie mogę załapać ostrości. O, pułapka takiego liścia jest bardzo malutka. Taki liść zimowy to jest liść, który jest nastawiony właśnie na to, żeby odżywiać się światłem słonecznym.
I takie liście zimowe czasem saracenie wypuszczają i wtedy po prostu na wiosnę te liście się wycina i saracenia wypuszcza piękne liście pułapkowe. Moja mała saracenia, widać, że wzięła się za siebie, jest to <laughs> roślina nie do zdarcia, jak widać. Wypuściła dwa zimowe liście, które mnie zaskoczyły. Spójrzcie, jakie one są wielkie. To są naprawdę piękne, pełnowartościowe pułapki, które już od wiosny będą pracowały. Także to są te pozytywne zaskoczenia właśnie wypuszczenia nowych liści przez rośliny w sezonie zimowym. Ta duża saracenia nie wypuściła żadnych liści. Ale, ale jest piękna. No i jeszcze jedno zaskoczenie przyniosłam tutaj z kuchni. To jest kalatea mozaika, którą ja zgarnęłam z półki śmierci. I nie wiem, co jej było. No, kondycję miała średnią. Całe lato sobie stała i nic. Nic się z nią nie działo. Przeniosłam ją na zimę do kuchni, ponieważ tam jest kaloryfer wyłączony i tam jest po prostu najlepsze powietrze dla niej, bo to nie jest roślina do mojego mieszkania suchego, to jest roślina, która wymaga bardzo dużej wilgotności powietrza. I słuchajcie, ona wypuściła mnóstwo zimowych liści. Ja Wam pokażę. To są liście świeże. O te dwa. Oczywiście już tutaj są troszkę uszkodzone. Te dwa uszkodziły się chyba od otwierania okna, nie jestem pewna. Ale słuchajcie, tutaj przepiękne świeże liście. Dwa. Ten był zagięty i też ma tutaj uszkodzenie. Ale tu są kolejne dwa, które dopiero rosną. I kochani, uwierzcie mi, ale tutaj idą kolejne dwa. Łącznie siedem liści świeżutkich, siedem liści wypuszczonych w okresie zimowym. I są to naprawdę piękne liście. Zwłaszcza, że w ogóle wcześniej nie rosła. Nie wiem, co jej było na tej półce śmierci, z jakiegoś powodu się tam znalazła. W ogóle nie rosła. Wyglądała ładnie, ale nie spodziewałam się, że nowe liście mogą iść, e, słuchajcie, w grudniu. I są to całkiem ładne liście, więc jakieś są też pozytywne zaskoczenia. Wśród innych roślinek ok, nic się nie zmienia. Tam jest z tyłu szeflera, która czuje się lepiej. Tutaj mamy starca, który czeka na przesadzenie. Tutaj jest ta krasula, taka kudłata. Bardzo lubię.
I kochani, tutaj nic się nie zmienia. Wszystko jest w porządku. Niektóre roślinki mnie zaskoczyły pozytywnie, no ale tych epipremiów to jest mi naprawdę żal. Szczególnie tego. No popatrzcie, jaka porażka. A jeszcze powiem Wam, że tutaj jest Scindapsus, który też wygląda rewelacyjnie i też, o dziwo, zaczął sobie rosnąć. Odwrócę go. On puścił nowe liście, nowe pędy i nie są to też takie pędy właśnie wydłużone, tylko są piękne, ładne. Też bym chciała już go przesadzić. W ogóle ja już bym coś porobiła, kochani. Ja już bym coś porobiła, poszłabym już na balkon, ja już bym tutaj na szczepki e, robiła, ja już bym poprzesadzała kilka roślin, które potrzebują, ale uważam, że jest jeszcze naprawdę na to wszystko e, za wcześnie. E, jeszcze jest za krótki ten dzień. Często te dni są właśnie takie, czyli pochmurne, słuchajcie. Nie wiem, co mam zrobić z tą hoją. Może ktoś z Was mi doradzi. Ta hoja, moi drodzy, jest u mnie już dwa i pół roku i przez te dwa i pół roku wypuściła dosłownie jednego liścia, dokładnie tego liścia i nic, nic. Jest cały czas po prostu jakby była zamrożona, zahibernowana, gdzie miałam wcześniej hoje i one rosły jak szalone. Nie wiem, co się dzieje z tą małą sadzonką, żeby przez trzy lata wypuścić jednego liścia, no wiecie co? No, no nie, nie podoba mi się to. E, może macie jakiś pomysł, co mogłabym zrobić, żeby ją pobudzić? Tutaj jest Nolina. Nolina sobie tutaj świetnie radzi. I tak jak Nolina sobie tu na tym regale radzi świetnie, to jest miejsce wymarzone dla niej. Tak niestety ten aloes nie radzi sobie w ogóle. No i ten aloes to chyba, ja nie wiem, ja nie wiem, co z nim będzie, ale wydaje mi się, że nic dobrego. Także kochani, taki e, update, co w roślinkach u mnie. Jak widzicie, i źle, i dobrze, są i porażki, są i pozytywne zaskoczenia. Tutaj, kochani, Wam jeszcze pokażę, co w sypialni na oknie. E, tutaj przeniosłam sansewerię i one tutaj czują się naprawdę dobrze. Trudno mi pokazać, jest tak pod światło, ale one naprawdę czują się tutaj fajnie. Tutaj jest Sansevieria Moonshine, czuje się świetnie, no i jest ta um, Dracena Green White. Bardzo dobrze sobie radzi. Także tutaj bez zmian. Wszystko ok. A teraz, kochani, jesteśmy w kuchni. Chciałam Wam tutaj tylko pokazać, że zabrałam z balkonu jesienią Sanvitalię i postanowiłam ją przezimować.
Ścięłam ją i popatrzcie. Nie wiem, czy coś z tego będzie, czy będzie z tego nowa roślina na balkon, ale jak widać, jakaś młodzież tutaj już rośnie, więc zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj mam taką y, naszczepkę reo meksykańskiego, ale powiem Wam, że nie za dobrze. Za to świetnie się miewa pieniążek malutki i bardzo dobrze się też miewa malutka sanseweria, którą zrobiłam z liścia. A tam z tyłu cebulki. Dajcie mi znać, <laughs> czy też pędzicie cebulkę dymkę yy, zimową porą. No tak, tutaj są moje ptaszki, które oczywiście dokuczają. Nie dadzą nic powiedzieć. No pokażcie się. No co, teraz, teraz już nie jesteś taki cwany, tak? Co to za cisza nastała? Także tak to, kochanie, wygląda. Tutaj mam tą peperonię, kalisję. Tu się nic nie zmienia. Tutaj mam jedną naszczepkę, zaczęłam robić epipremium, ale powiem Wam, że raczej nic z tego nie będzie. Zobaczcie, jest choroba grzybowa tutaj. Jeszcze jest za mało światła na pobieranie naszczepek, także bez sensu to zrobiłam. O, tutaj amarylis przekwitnięty, teraz trzeba będzie się nim zajmować. Także, kochani, tak to wygląda. Wszystko jest w miarę dobrze. Są porażki, są też pozytywne zaskoczenia. Także dziękuję Wam bardzo, kochani, że byliście ze mną. Napiszcie mi w komentarzach, czy um, u Was też tak jest, czy <laughs> są te porażki roślinne, czy raczej roślinki sobie u Was radzą dobrze. Mam nadzieję, że dobrze, bo gdyby nie te roślinki, to ja bym zwariowała. Powiem Wam szczerze, że te rośliny naprawdę wnoszą bardzo dużo w tą naszą bardzo długą zimę. No ja już powoli zaczynam dostawać takiej sezonowej depresji. Zawsze styczeń i luty jest dla mnie bardzo trudnym miesiącem. Czekam do marca i w marcu wreszcie będę mogła zacząć coś działać. Wreszcie będzie balkon, słuchajcie. O, patrzcie, jakie moje ptaszki nagle grzeczne się zrobiły. Także dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście, że byliście ze mną. Do zobaczenia, pozdrawiam Was.